Dzień dobry, mam na imię Robert i jestem trenerem. Witam Państwa. Ja nie jestem specjalnie sentymentalnym człowiekiem, chociaż czasami lubię zaglądać w przeszłość, patrzeć w przyszłość, w tym sensie, że zgadywać, jak to będzie, myśleć o tym, co było. Nie tyle, żeby się karmić przeszłością, tylko po prostu, żeby wyciągać wnioski. I byłem niedawno w Zamojskiem <clears throat> i będąc w Zamojskiem, dosłownie musiałem zjechać 15 kilometrów, żeby odwiedzić firmę, dla której robiłem kiedyś pewien projekt. I to jest takie coś, co Państwu da pewną wskazówkę, jak zarządzać, czy nie zarządzać może swoją własną firmą. <clears throat> Pojechałem do tej firmy, zobaczyłem z daleka, że są już chwasty. Wszedłem przez dziurę w płocie, a tam maszyny w tej firmie już takie na kupie, poprzerastane chwastami, gdzieś powycinane z betonu i tak dalej. To są duże maszyny do mieszania betonu, robienia różnych elementów. No i taki gość mnie tam zatrzymał przez bramę i przez tą siatkę i macha do mnie i mówi: panie, to już wszystko pozamykały, to już posprzedawały na złom. Ja mówię, co posprzedawały? A on mówi, te maszyny to one posprzedawały na złom. Ja mówię, naprawdę? A on mówi, panie, to już wszystko. Tak fajnie powiedział takie słowo niewulgarne, ale pokazujące, że to taki poszło na złom właśnie, takie sformułowanie, panie, to wszystko na... No, może jak mi się przypomni, to powiem. I zrobiło mi się trochę przykro z jednej strony, że ta firma właśnie w taki sposób upadła, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, no cóż, no to było do przewidzenia. Zaczęło się od tego, że ta firma miała pewne kłopoty. I mój wujek, fantastyczny człowiek, wspaniały człowiek, którego po prostu uwielbiam, bo jest taki silny, konsekwentny, stanowczy, mądry, powiedział: Robert, ty robisz szkolenia, weź im zrób szkolenie z zakresu technik sprzedaży i zobacz, co w tej firmie jest nie tak, albo co tak, to podziałamy. Ja mówię, no super wujek, tylko czy oni mi za to zapłacą? On powiedział, no właśnie, tu jest problem, bo oni nie są takimi ludźmi, którzy płacą za szkolenia, także właściwie no to on był na jakimś szkoleniu już takim z gminy, no ale jak widać niewiele mu to dało i tego. No ja mówię, no wujku, powiedzmy sobie szczerze, oczywiście zrobię mu to szkolenie, jak tylko pojadę na stację Shella i zatankuję za darmo kanister albo cały bak paliwa i powiem sprzedawcy, proszę pana, zatankowałem cały bak paliwa, 62 litry, to zróbmy tak, że ja zapłacę, jak mi to paliwo się spodoba, jak będzie dobre, będzie naprawdę fajny, ten samochód naprawdę będzie dobrze jeździł, to ja już będę kupował i płacił, a to traktujmy taki pilotażowo, że te 62 litry zatankowałem. I mówię do niego, wujku, więc jeżeli zatankuję pilotażowo 62 litry paliwa na stacji Shella, to w tym momencie Zrobię ci to szkolenie. Oczywiście jak zatankuję pilotażowo, a sprzedawca powie, oczywiście panie Robercie, proszę się nie martwić, jak panu będzie paliwo pasowało, proszę u nas kupować. Te 62 litry to jest pilotażowo, tak traktujemy to. Wujek powiedział, no nie, no tak to nie da rady. Ja mówię, no widzisz, no nie da rady, no jak tylko Shellu zatankuję paliwo, to od razu zrobię twojemu przyjacielowi szkolenie. Wujek próbował z różnych stron, ale okazało się to niemożliwe, ponieważ kiedyś sobie obiecałem pod wpływem takiej firmy Kaiser International i pana doktora Jana Janeczka, że on powiedział, nigdy nie róbcie żadnych projektów za darmo, nigdy, ponieważ nigdy nie zostaną docenione, a zbierzecie taki hejt jak nie wiem co. Ponieważ ludzie nigdy nie szanują tego, co dostali za darmo, a i wasza jakby samoocena ulegnie bardzo bardzo nisko upadnie. No więc powiedziałem nie. Wuj powiedział, no ale pamiętasz, podobała ci się taka fajna tokarka. Ja powiedziałem, no i podoba mi się nadal. No to zrób to szkolenie, ja ci ją dam w prezencie. No i dogadaliśmy się, że zrobię szkolenie, a dostanę tokarkę. I zacząłem się brać do roboty. W tej firmie pan Darek był młody przedsiębiorca, szefem. Miał dwóch, trzech pracowników, którzy byli źle prowadzeni. Mianowicie przeszkadza państwu pies? Trochę przeszkadza. Już zamknę okno. Dobra. Wróciłem, kadr się zapełnił, więc byli źle prowadzeni, nie byli, jakby to powiedzieć, nauczeni pracy jakościowej, po prostu to znaczy tacy wyrobnicy, no tak by można było powiedzieć. Natomiast pan Darek, który prowadził tą firmę, prowadził ją zdecydowanie źle. Z wielu bardzo względów nie rozumiał roli jakości w prowadzeniu firmy, nie utrzymywał kontaktów z klientami, nie miał żadnej bazy danych z klientami, na reklamacje reagował opryskliwie, no bardzo było wiele rzeczy, a przede wszystkim nie miał żadnego, naprawdę żadnego interfejsu do komunikowania się z rynkiem. Mianowicie marketingiem u niego w firmie od 3 lat zajmował się jego szwagier. Absolutny paranoik. I to naprawdę mówię paranoik, po prostu człowiek, który miał paranoję jakieś. I chodził i opowiadał, że to są takie fora gdzieś, gdzie się sprzedaje. Dodajmy, co się sprzedaje. Dodajmy, że sprzedaje się, ta firma produkowała profile betonowe, takie różne wanny betonowe, takie fontanny betonowe, krawężniki, takie wymyślne rzeczy, ładne bardzo, ale to było wszystko beton, no trudno to wysyłać samolotem do Japonii.
Mało tego, jakby rentowność tego przedsięwzięcia to kruszyła nomen omen koszty transportu, które musiały być bardzo ograniczone. I tutaj jakby dobra lokalna renoma dużo bardzo znaczyła. I ten paranoik opowiadał jakieś fantasmagorie, że jakieś są fora, gdzie się te elementy... Ale jak prosiłem, żeby powiedział, gdzie są te fora, bo ja to zaraz sprawdzę. No nie, no to ja tu nie mam komputera. Ja mówię, ale ja mam. No tak, ale to ja muszę znaleźć. Wiecie, no jak ktoś jest paranoikiem, to po 10 minutach rozmowy ma się go ochotę zatłuc kijem. No po prostu, no, ja mówię, no ale niech pan poda chociaż przykład. No tak, ale ja to muszę znaleźć. I ten człowiek robił mu od 3 lat, uważajcie państwo, wizytówki, stronę internetową i wizualizację. Ja to zrobiłem wszystko poza stroną internetową w dosłownie 2 godziny. Ta firma nazywała się tam od imienia właściciela, tam Darek, to zrobiłem tam Darkowy beton, czy Darkowe betony, czy tam inaczej, taką fajną nazwę znalazłem, jakąś taką fajną, Darkowe betony, wybetonujemy twoje marzenia. No ale wiecie państwo, o co chodzi, że znalazłem Darek turbobetonowy, czy turbodarek, turbodarek, turbobeton, turbojakość. No coś takiego fajnego, to było takie fajne, że się podobało. Nic takiego na rynku jeszcze nie było i było podane wszystko, co trzeba, numer telefonu. Mało tego, zrobiłem to logo i zrobiłem taki szablon fajny, żeby na wszystkich produktach, które robili, po prostu szprajem na dzień dobry odciskiwali. Ten facet, ten paranoik, ten szwagier jego, zaczął poprawiać ten mój projekt. Powiedziałem mu, żeby oddalił się w pośpiechu, najlepiej w podskokach, bo on sobie będzie mógł poprawiać mój projekt, jak go kupi, jak zapłaci za niego. A nie, że ja coś daję, a on poprawia. Nie ma możliwości. No. To tak właśnie jak się takiej osobie powierzy marketing. Drugą osobą hamulcową była żona tego pana Darka. Mianowicie on odbierał, oni mieli chyba czwórkę czy piątkę dzieci, ja w tym nie widzę nic złego. Wtedy jeszcze nie było 500+, teraz to być może właśnie z tego żyją. Natomiast chodzi o to, że pani żona Darka dzwoniła do niego, nie wiem, 40-50 razy w ciągu dnia. Ja mu na to zwróciłem uwagę. Mówię, proszę pana, nie może być tak, że żona dzwoni do pana 50 razy w ciągu dnia. Nie może tak być. Bo on powiedział, no ale proszę pana, no przecież to jest moja żona, przecież mamy dzieci. Ja mówię, proszę pana, nie jest problem w tym, że macie dzieci, to jest cudowne. Nie jest problem w tym, że to jest pańska żona, to jest cudowne. Moja dziewczyna też do mnie teraz na przykład dzwoni i mówi, cześć misiu, tęsknisz? Ja mówię, tęsknię, to fajnie i się rozłącza. I też dzwonimy do siebie wiele razy. Natomiast problemem jest to, że 80-90% telefonów to były od żony. Nie było problemem ilość, tylko że strukturalnie on w zasadzie ten telefon nie dzwoni na jego klienci, tylko ta żona. Non-stop. I non-stop zawracała mu głowę, mówiąc oględnie. Na przykład mówiła, Kubuś się zesrał. No tak.
Słuchaj, jak będziesz jechał, no to kup tam mleko, nie wiem, bez laktozy, 3%, takie tam. No dobrze, a kiedy będziesz jechał? No na razie się nie wybieram. No to przyjedź zaraz, bo to Kubuś, ja muszę kaszkę. I cały czas był, normalnie jak nie mogliśmy jednej rozmowy dokończyć, żeby ona nie dzwoniła 5 razy. Ja mu wyjaśniłem, że owszem, ale powinny być proporcje takie, że na jeden telefon od żony dzwoni 5 klientów. I on po prostu zarządza tą firmą, a nie, że ona go ciągle wyciąga i tak naprawdę on nie jest w domu, no bo coś się dzieje w firmie, on nie jest w firmie, bo ściąga co chwila do domu, ciągle w tych rozjazdach. Pracownicy, jak jego nie ma w firmie, to siadają sobie papieroska palą, no bo to wiadomo, ten typ profilu. Zresztą oni byli wynagradzani w taki sposób, że w zasadzie ja bym się dziwił, gdyby cokolwiek robili w sposób wydajny i efektywny, no bo to nie zależało ich wynagrodzenie od ich efektywności, nie było żadnych pomiarowych rzeczy. Nie wyglądało to generalnie dobrze, ale chęć posiadania tokarki przeze mnie do drewna była jednakowoż duża i przygotowałem dobry projekt szkoleniowy. Dobry projekt szkoleniowy z logo, ze wszystkim, wszystko przygotowałem. Zaczął się dzień szkolenia, oczywiście wcześniej przygotowałem, jakie będą korzyści ze szkolenia, jakie są materiały, wszystko przygotowałem, no po prostu od początku do końca dobrze. I przyszedł dzień szkolenia, była to taka wynajęta salka w takiej restauracji, bardzo fajna, bardzo spokojna. I to miało trwać szkolenie, nie pamiętam jak to było, ale chyba od 9 do 18 z przerwą na obiad. Z taką w ogóle przerwą, że stała z boku kawa i ciasteczka. Że w ogóle mogliśmy mieć przerwę i to było dość trudne szkolenie, 2 dni trwało, dwudniowe w ogóle. No i było odniesione dokładnie do ich firmy, przygotowane materiały, rozeznanie rynku, profile, jakie są na rynku, jakie by mogły być, jakie wizualizacje, jak się rozmawia z klientem, przykłady, case'y, no wszystko było przygotowane, rozmowy telefoniczne, jak się to wszystko robi. Ledwie zaczęliśmy to robić szkolenie, oczywiście zaczął dzwonić telefon, pan Darek od żony odbiera telefon. Ja mówię, panie Darku, kochany, zaczynamy szkolenie, albo pan tu jest, albo pana tu nie ma. No nie, nie, to ja tu jestem. Nie, halo, nie dzwoń, jestem na szkoleniu. Tak, na szkoleniu. Nie dzwoń, dobra. No i załatwiona sprawa. Se myślę, zaczynamy projekt, pracę, pracujemy, pracujemy, pracujemy i nagle ścierp mi tyłek. Słyszę, jak po tym grysiku takim pod tą salą podjeżdża samochód. Sobie pomyślałem, żona. I słyszę, Darek, Darek. On podszedł do okna i mówi, co? Jestem na szkoleniu. O której kończycie? O 18:00. A, zapytaj pana, czy możecie skończyć wcześniej, na przykład o 13:00.
I to mnie rozwaliło. Zapytaj pana, czy możecie skończyć wcześniej o 13. Ja mu powiedziałem, proszę pana, możemy już skończyć. Możemy już skończyć. Już. Po prostu już kończyć. Nie, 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 nie. Ale faktycznie po przerwie tam pojechał do domu chyba i już na to szkolenie nie wrócił, a drugiego dnia szkolenie już się nie odbyło. Tokarka dalej stoi u wujka. I jak ona przyjechała i powiedziała, zapytaj pana, czy możemy skończyć, czy możecie skończyć o 13, to w takiej jakiejś jasności umysłu, której nie potrafię wyjaśnić, takim przebłysku, w takim, czasami ma się taki przebłysk, taką jasność, zrozumiałem, że ta firma jest skończona i że już nigdy z niej nic nie będzie. Zrozumiałem to. I ten mój brat paranoik, który robił te logo, pamiętam, jak on zaczął poprawiać to moje logo, to krew mnie zalała. I to wszystko, ja zrozumiałem, że jeżeli ona tyle razy dzwoni do niego, to nic z tego nie będzie, bo tu właśnie apel do domowników, ludzi, którzy pracują w domu. Moje złote godziny na przykład to jest między godziną 8 a 14. I trzeba zrozumieć, że jeżeli wasz mąż czy żona pracuje, jest na przykład freelancerem, jest trenerem albo projektantem, to on w tych godzinach, w których pracuje, po prostu pracuje. I jest w pracy. I tak samo jak nie przychodzicie do niego, kiedy jest w biurowcu co chwila i mówicie, kup serek biały, a co robisz, a coś tam, no bo pracuje, tak samo on pracuje w domu. Co powinna zrobić ta żona? Ta żona powinna przyjść, powiedzieć, dzień dobry, jestem Gabrysia, żona pana Darka. Słuchajcie, słyszałem, że macie mieć szkolenie, bardzo się cieszę. Dawno u nas w firmie szkoleń nie było. Ja zabieram Darkowi telefon, żeby miał absolutny spokój. Ja przyjeżdżam po niego po 18, a tymczasem zrobiłem dla was pyszną szarlotkę i dobrą kawę. Także uczcie się dobrze, a jeżeli coś będzie potrzebne, to dzwonisz na domowy telefon, Darek. Tak, albo coś tam, albo coś tam. Ja bym powiedział, pani Gabrysiu, super, cieszę się, że pani nas wspiera. I to byłoby normalne, fajne podejście. A pytanie, zapytajcie pana, czy możecie skończyć o 13, po prostu zupełnie mnie rozwaliło. Tej firmy nie ma już w tej chwili. Tak bardzo wielu firm nie ma. Ludzie nie rozumieją tego, że właśnie pracując w domu, pracuje się o wiele bardziej ciężko, trudniej, ponieważ jest pokusa taka, żeby sobie pójść do lodówki, włączyć telewizor, posiedzieć i zwłaszcza jeżeli nie ma się wielu pokoi, na przykład 2 czy 3, żeby wejść i powiedzieć, co robisz, ale słuchaj, to zrobisz to później, chodź pojedziemy gdzieś. Nie ma zrobisz to później. Tak samo, albo nawet bardziej, jak ktoś jest w tej chwili w pracy, tak samo jest w pracy w domu. Ja przyjąłem coś takiego, Że kiedy pracuję w domu, to po prostu pracuję i nie toleruję żadnego, jakby to powiedzieć, zakłócenia mi tej pracy. Znaczy, oczywiście, jeżeli coś się stanie, wiadomo, to wiadoma sprawa, tak? Jeżeli coś się stanie, to znaczy coś się stało, to coś się może stać. Natomiast mam taką lampkę, w tej chwili wymieniam w niej żarówkę, która wisi nad drzwiami. Jak ona się świeci na czerwono, to znaczy ja pracuję. Może to jest takie przejęte z radia, ponieważ bardzo lubię takie rekwizyty radiowe, jak się zapala on air, czy lampka czerwona, to znaczy jesteśmy na antenie. I właśnie taka czerwona lampka nad drzwiami, to akurat to jest chyba lampka od żuka, się spaliła żarówka. Właśnie taka czerwona lampka mówi, ja teraz pracuję, kocham cię, fajnie jest, super, fajnie, że jesteś, ale teraz ja pracuję i mi nie przeszkadzaj, ponieważ mam w tej chwili swój dobry czas, swoje złote godziny od 8 do 14. Notabene teraz jest 12:20. Wszystkim Państwu życzę sukcesów w takiej pracy, ale też musicie Państwo, zwłaszcza domownicy, zrozumieć, że jeżeli ktoś pracuje, jest freelancerem, to jego zebranie się do pracy, jeżeli jest w domu, jest trudniejsze, dużo trudniejsze niż wtedy, kiedy jest w firmie, bo kiedy jest w firmie, to po prostu jest w firmie, a kiedy jest w domu, to jest taka wielka pokusa go z tego wyrwać i trzeba mieć dużo więcej dobrej, zdrowej dyscypliny. Zapytaj pana, czy możecie skończyć o 13. Zapytaj pana, czy możemy zbankrutować. Zapytaj. Możecie. Ale lepiej być na rynku. Wszystkiego dobrego.